Witajcie, drodzy kochani. Jeszcze raz chciałem wspomnieć kilka słów na temat uziemienia, ponieważ wielokrotnie w toku naszej pracy, w toku naszych obowiązków codziennych jesteśmy tak zaabsorbowani naszymi sprawami codziennymi, że zapominamy czasami nawet o dobrym odżywianiu się, o utrzymywaniu dobrej diety w naszym życiu, jak również zapominamy o uziemieniu się. Także bardzo jest ważny faktor, zwrócić trzeba na to, żeby odżywiać się w sposób normalny, w sposób dobry, w sposób harmonijny, żeby nie było tam produktów, kwasów, które są przeciwstawnych, na przykład kwas cytryny, który się przeciwstawia kwasowi z pomidora. Nie możemy łączyć tych dwóch kwasów, ponieważ one wpływają bardzo źle na nasz organizm ludzki. Jeżeli mamy cytryny i owoce cytrusowe, możemy je łączyć, tak jak pomarańcza, grejpfruty, cytryny, możemy je spożywać, robić sałatki z tych owoców, ale nie łączmy, drodzy kochani, pomidorów z kwasem, z cytryną, ponieważ będzie po prostu reakcja, zajdzie pewna reakcja w naszym organizmie, która może się zakończyć bólem naszego brzucha. Także odżywianie jest bardzo istotne w naszym codziennym życiu, ale musimy też pamiętać o uziemieniu się. Musimy poświęcić przynajmniej jeden dzień w tygodniu na to, żeby gdzieś wjechać w naturę, żeby pojechać nad jezioro, na plażę, dotykać stopami ziemi, chodzić bez butów, bez żadnych skarpet, dotykając natury, dotykając łąki naszymi stopami, dotykając ziemi w lesie, poszycia leśnego, czy ewentualnie kąpiąc się w zimnej wodzie, czy jeżeli ktoś jest w tropikalnym kraju, w tropikalnej wodzie, na tropikalnej plaży. Akurat tak się złożyło, że ja jestem na Teneryfie i również mamy tutaj dobre plaże. Bardzo istotne jest to, żeby ciało miało kontakt z piaskiem, z ziemią. Żeby po prostu te jony plusowe, żeby rozładować z naszego organizmu. Bo jeżeli nie, no to w ten czas to, drodzy kochani, będzie oddziaływać na pewnego rodzaju złe samopoczucie u nas. Jeżeli osoba pracuje w biurze po wiele godzin z komputerami, z jakimiś pulpitami elektronicznymi, czy to pracując w radiu, w telewizji, no niestety musi wyjechać w naturę, musi się rozładować. Te jony plusowe muszą się gdzieś rozładować. Wielokrotnie jest tak, że ktoś pracuje w jakiejś fabryce, również tam jest dużo maszyn, które są elektroniczne i one produkują jakby te jony plusowe, które nie są dobre dla nas, dlatego również polecam tym osobom, które pracują na maszynach technicznych, na jakichś obrabiarkach, na jakichś szlifierkach, na jakichś maszynach, to osoby też muszą po prostu mieć kontakt z naturą w jakimś dniu tygodnia, żeby po prostu się zresetować, zrelaksować, zenergetyzować swoją aurę. Ja dodam, że aura danych osób, które żyją w krajach tropikalnych, jest mocniejsza jak aura osób, które mieszkają w krajach ciemnych, czyli takie kraje jak Niemcy, Polska, tam gdzie nie dochodzi dużo słońca w zimie, To po prostu są kraje tak zwane ciemne i tam nie ma tej wystarczającej energii nasza aura. Dlatego jest dobrze czasami przyjechać do takiego kraju typu Hiszpania, Włochy, Grecja, Turcja, żeby zenergetyzować się, ten niedobór witaminy D uzupełnić właśnie wystawianie się na słońce. I jak najbardziej chodzić na bosaka po plaży, jak najbardziej kąpać się w jeziorach, jak najbardziej kąpać się w naszym polskim morzu, oczywiście w miejscach do tego przeznaczonych. Jeżeli nie ma jakiegoś dużego zanieczyszczenia wód, to oczywiście można się kąpać tam, gdzie jest to dozwolone przez prawo. Tu w Hiszpanii również pewne plaże można się kąpać, które są czyste, w miarę czyste, to na przykład jak w Puerto La Cruz, Vicot, czy ewentualnie w Gigantes na naszej wyspie, ale są pewne plaże na przykład w Hiszpanii, przy Alicante, w Santa Pola, tam gdzie jest Mar Menor, tam gdzie właśnie są duże wycieki jakiejś chemii właśnie do tego morza i tam jest dużo śniętych ryb na brzegu i tak dalej. Tam, drodzy kochani, jest po prostu niezbyt to polecane, ponieważ jest duża zawartość chemii właśnie w tym morzu. Ale najważniejsze jest to, żebyście, drodzy kochani, mieli kontakt z naturą. Kontakt z naturą, możecie obejmować drzewa, możecie biegać, możecie robić jogging, możecie jeździć na rowerze, możecie robić jakikolwiek sport w naturze. Ja polecam robienie sportu, czy ewentualnie jakiś rozwój fizyczny, yoga i tak dalej, ale nie w pomieszczeniu, które jest niewentylowane. Nie na jakiejś siłowni, która po prostu śmierdzi potem i jest nieprzewietrzona. Jeżeli jest siłownia, która jest przewietrzona, dobrze wietrzona i ma dobrą wentylację, spoko. Ale jeżeli jest pomieszczenie zamknięte, gdzie jest dużo oparów, dużo po prostu nieprzyjemnych woni, które się tam po prostu gromadzą, to lepiej nie. Najlepiej po prostu zrobić dany sport, daną dziedzinę sportu na stokach narciarskich, gdzieś w naturze, tam gdzie jest możliwość po prostu żebyśmy my mieli kontakt z naturą. To w ten czas taki kontakt jest na pewno pozytywny i dobry dla nas. I to by było mniej więcej na tyle, co chcę Wam, drodzy kochani, przekazać, żebyście się mogli uziemić, żebyście mogli mieć dobrą energię na nadchodzący tydzień. A ja od siebie również promuję aronit mineralny bardzo zdrowy, to jest aronit Superhuman, odpromiennik do kieszeni, jego się nie otwiera, nie rzucamy do wody, nie do pralki nie wkładamy, nosimy go przy sobie. Dodam, że taki aronit pracuje 30 lat, po tym okresie się neutralizuje, jest bardzo dobrze zrobiony, dobrze skomponowany i po prostu emituje energię białą, pozytywną, która podnosi nasze bowisy, wznosi nas na wysokie bowisy, wzmacnia system odpornościowy. To jest właśnie aronit Superhuman. I właśnie polecam Wam, pod tym YouTube'em będzie odnośnik do sklepu internetowego, gdzie możecie po prostu taki aronit sobie zakupić. Jak również promuję kamienie Jak możecie tutaj zobaczyć, kamienie, które są programowane przeze mnie, są ametysty, jak tutaj widać pierwszy z brzegu, biały kwarc, macie lapis lazuli, macie kwarc różowy. Takie kamienie, drodzy kochani, możecie ode mnie otrzymać. Ja z wysyłką do Polski biorę za jednego kamienia 100 zł, także jeżeli jakaś osoba jest zainteresowana, zawsze może po prostu taki kamień ode mnie otrzymać. I to by było, drodzy kochani, na tyle. Ja tutaj Was serdecznie pozdrawiam z gór Teneryfy i do widzenia.